Dzień dobry. Kochani, hasło oczyszczanie energetyczne. Dla części z Was to będzie coś, o czym słyszeliście. Dla części z Was to będzie temat zupełnie nowy. Ja bym powiedziała, że ten odcinek jest raczej takim odcinkiem zaawansowanym, <laughs> nawet nie raczej, tylko jest zaawansowanym odcinkiem dla osób, które są zainteresowane głębiej duchowością, rozwojem duchowym, pracą z energią. Często Wam powtarzam, że duchowość to jest świat energii subtelnych. Też mówię o tym, że duchowość to jest technologia. To nie jest jakaś magia, jakiś tajemniczy, dziwny świat, z którego się niektórzy śmieją, niektórzy w niego nie wierzą i tak dalej. Tylko to jest pewna część rzeczywistości, która nie jest dostępna naszym normalnym, zwyczajowym zmysłom, ale ta rzeczywistość istnieje i ona się rządzi swoimi prawami. Tak naprawdę to te prawa są adekwatne do tych praw, którymi się rządzi nasza rzeczywistość, ta rzeczywistość, której doświadczamy z kolei fizycznie. Niemniej jednak ten temat oczyszczania energetycznego powiedziałabym, że się wpisuje w ogóle w taką duchowość, która jest nieuchwytna. Czyli nawet jeśli słyszeliście o czymś takim, czy o kimś, kto się tym zajmuje, takie usługi świadczy, to to jest taki wątek, że ciężko jest go zweryfikować. Po pierwsze, nie wiemy w ogóle, jak to wygląda. Nie wiemy, jakie są metody oczyszczania energetycznego. Po co w ogóle to oczyszczanie energetyczne się robi? Po czym to w ogóle poznać, że zostaliśmy oczyszczeni na przykład? Czy ktoś nas nie nabija w butelkę? A też jest trochę takich osób, dlatego że, no słuchajcie, jak pójdziecie, nie wiem, do kosmetyczki na paznokcie, czy pójdziecie do warsztatu samochodowego wymienić koło, no to łatwo jest wtedy stwierdzić, czy usługa została wykonana, czy nie i widzicie efekty. Natomiast jeżeli chodzi o oczyszczanie energetyczne, no to nie za bardzo. No i właśnie. Nie wiemy, czy ktoś jest merytorycznie dobry, czy ktoś nas nie oszukuje, po czym to w ogóle rozpoznać, czy to w ogóle warto jest robić takie rzeczy, czy lepiej w tym nie mieszać. Jest to ogólnie bardzo złożony wątek. Poza tym, co ci ludzie tak naprawdę oczyszczają i czy w ogóle ma sens oczyszczanie na odległość i tak dalej. Więc z tym wszystkim chciałabym się tutaj rozprawić. A więc odcinek będzie taki, powiedziałabym, mocno ezo. Dla tych z Was, którzy mnie nie znają, nazywam się Izabela Jung, jestem psychologiem i seksuologiem, ale zajmuję się również rozwojem duchowym, więc moja praca jest taka bardzo holistyczna i patrzę na różne zagadnienia z różnych punktów widzenia, z różnych perspektyw. To jest taka właściwie bardzo interdyscyplinarna wiedza, którą Wam tutaj na tym kanale serwuję.
Jeżeli jesteście pierwszy raz, to oczywiście witam Was serdecznie. No i co? I dłużej się już, słuchajcie, nie rozgaduję. Powiem tylko tyle, że na te wszystkie pytania, na które tutaj, które właśnie przed chwilą zadawałam, to na te pytania spróbujemy sobie w tym odcinku odpowiedzieć. Chciałabym Wam podać dużo, całą masę różnych sposobów oczyszczania energetycznego. Potem też przejdę do tych takich bardziej zaawansowanych tematów, co my konkretnie oczyszczamy, dlaczego my to w ogóle oczyszczamy, ewentualnie jak ktoś nam to oczyszcza, w jaki sposób on to robi. Ale to już powiedziałabym, to będzie trochę bardziej pod koniec tego odcinka. No i też tutaj zaproponuję Wam kilka takich sposobów oczyszczania, które sami będziecie mogli sobie wykonać, aczkolwiek pewnie to będzie w drugiej części odcinka. Zapraszam serdecznie. Zacznijmy od tego, skąd w ogóle pomysł, żeby sobie robić jakieś oczyszczanie energetyczne. Skąd to nam się w ogóle wzięło, po co nam to wszystko i czy to ma jakiś sens i czy w ogóle warto to robić. Więc słuchajcie, to jest bardzo, <laughs> bardzo duży i rozbudowany temat, bo myślę sobie, że od pewnie tysięcy tak naprawdę lat istnieje oczyszczanie energetyczne. Odkąd tylko człowiek w jakikolwiek sposób, jakkolwiek to się nie stało, zdał sobie sprawę z tego, że istnieje nie tylko na płaszczyźnie fizycznej i rzeczywistość i to, co w niej występuje, istnieje nie tylko na płaszczyźnie fizycznej, jest nie tylko istnieje to, co jest dostępne naszym zmysłom, ale jest coś więcej. Więc jeżeli jest to coś więcej, to tak naprawdę im głębiej się w to zanurzamy, im bardziej się tym interesujemy, im więcej wiedzy zbieramy na ten temat i doświadczeń własnych, tym okazuje się, że ten świat energii subtelnych, czyli tego wszystkiego, co jest niedostępne naszym zmysłom, a jedynie może być dostępne naszym superzmysłom, tym jasnowidzeniu, jasnoczuciu, jasnosłyszeniu, jasnowiedzeniu i tak dalej, to jest to cała ogromna rzeczywistość, tak naprawdę większość rzeczywistości jest niedostępna naszym zmysłom. I tam też są pewne istoty, pewne jakości istnienia, zależności między nimi i one również, cały ten świat wpływa na nas, wpływa na naszą rzeczywistość. To, jak my się czujemy, to, co nam się wydarza w życiu, to, jakie mamy relacje z innymi ludźmi, To, czy chorujemy, czy nie chorujemy, czy mamy pieniądze, dobrobyt, czy nie, czy nasze plany, marzenia się spełniają, czy się manifestują właśnie w fizyczności, to wszystko, co sobie pomyślimy, czy czego zapragniemy. Więc ja kiedyś nagrywałam taki odcinek, wrzucę Wam tutaj linka, to sobie możecie zobaczyć, na temat budowy systemu energetycznego człowieka. Tam mówiłam o tym, że że jakby system energetyczny człowieka, bo człowiek jest takim chodzącym systemem energetycznym de facto, ten system składa się z czterech podstawowych warstw. To jest fizyczność, czyli to, co jest zamanifestowane w świecie zewnętrznym, to, co jest materialne, czyli to jest ta taka najgęściej de facto upakowana energia, bo tak naprawdę to wszystko jest energią. Ja to porównałam do lodu, jeżeli mielibyśmy porównać w ogóle to do stanów skupienia. Nasze ciało emocjonalne, czyli w ogóle emocje, to też one gdzieś istnieją. My coś czujemy, ale to nie jest tak, że wiecie, no taka, nie wiem, radość, czy smutek, czy złość, to tylko my ją jakoś odczuwamy gdzieś w ciele i tego nie ma. Na innych planach to też istnieje. Jest nasza część mentalna, w której mamy przekonania, osądy, myśli i one też istnieją. Emocje byśmy sobie porównali do wody, jeżeli chodzi o stan skupienia. Część mentalną byśmy sobie porównali do pary wodnej, bo ta energia jest coraz bardziej rozproszona, ale to też gdzieś istnieje. Nasze przekonania gdzieś istnieją. Nie fizycznie, ale w postaci energetycznej, czyli nie materialnej, bo ta energia nie jest tak ciasno upakowana, żeby była materią, ale jest luźno upakowana i one też gdzieś istnieją. I nasza część duchowa, takie tak zwane ciało przyczynowo-skutkowe, czyli powiedzmy nasza dusza, nasza część duchowa. To jest taka bardzo, bardzo prosty podział, który oczywiście można jeszcze dużo bardziej rozwinąć, bo jeszcze też mamy wymiary, mamy też wibracje, no jakby cały wielki koncept tak naprawdę opisujący w ogóle to, co dzieje się w tej rzeczywistości niewcielonej, rzeczywistości nieprzejawionej. No i teraz popatrzcie, w momencie, kiedy my sobie zdajemy z tego sprawę, że to też są jakieś formy istnienia, nasze myśli, czy nasze przekonania, czy nasze emocje, to wtedy jest, jakby to jest pierwszy krok do tego, żeby zrozumieć, że jest jakaś zależność przyczynowo-skutkowa pomiędzy tymi bytami na przykład, albo jakimiś istotami, demonami, czasami używamy takich określeń, a de facto demon to jest taka energia, która na przykład, My mówimy czasami o naszych demonkach, prawda, że mamy jakieś demonki. Ale de facto to jest całkiem proste do wyjaśnienia, ponieważ takie energie demoniczne biorą się na przykład stąd, że ktoś przez długi, długi czas przeżywał nienawiść, rozpacz, ból, żal, złość, zakisił się z tym, produkował jakby te emocje, które na pewnych planach one są jakąś substancją. To wiecie, to nie jest tak, że tych emocji nie ma, że my czujemy złość na przykład przez cały czas i to, że my jej nie widzimy ani nie możemy jej dotknąć, to nie znaczy, że jej nie ma, ona jest. I taka właśnie długo przeżywana złość, czy długo przeżywany żal, czy nienawiść się na tyle zagęszcza, z czasem potrafi nabrać po prostu świadomości i staje się oddzielnie funkcjonującym bytem, tak zwanym demonem. My produkujemy tę energię. To są tak naprawdę, to jest taki, można by powiedzieć, takie trochę odpady, tak? Jak produkujemy śmieci i coś sobie bierzemy, a czegoś na przykład nie chcemy i wyrzucamy, nie wiem, puszkę po jedzeniu, jedzenie bierzemy, puszkę wyrzucamy. Tak samo tutaj, no pewne emocje chcemy przeżywać, akceptujemy je, a niektórych nie chcemy, wypieramy je, wyrzucamy je i też tworzymy sobie taki swój śmietnik emocjonalny, który gdzieś tam przy nas funkcjonuje. Albo tworzą się właśnie takie demony. No i jak zaczynamy się o tym uczyć, jak w ogóle to działa, no to działa to w taki sposób, że rzeczywiście można sobie na przykład to przekazywać, że one mogą albo przechodzić od osoby do osoby za pośrednictwem na przykład podłączeń energetycznych pomiędzy ludźmi do czakr. Przeskakują sobie takie różne byty, czy takie różne demony. Na przykład w tym świecie też są dusze, które nie odeszły do najlepszego dla nich miejsca i one też czasami się zaplątują w nasze aury, czasami trafiają do tych naszych aur, dlatego że mamy jakieś przekonania, które umożliwiają im coś takiego. Więc tak naprawdę nasze aury, czy w ogóle nasze systemy energetyczne de facto są bardzo przepełnione różnymi zanieczyszczeniami. Na tym polega tak naprawdę, słuchajcie, cały problem, że jak się patrzy na człowieka właśnie jak na taki chodzący system energetyczny, nie tylko na tą część wcieloną, ale również na inne jego warstwy w innych wymiarach, no to się okazuje, że podobno ponad 99% naszej energii jest blokowanej właśnie przez różnego rodzaju zanieczyszczenia. To są zanieczyszczenia totalnie przeróżnego pochodzenia. Tak jak Wam powiedziałam, to są jakieś własne, wyprodukowane czasami byty, to są jakieś połapane dusze na przykład. Tych dusz też może być dużo w aurze, bo bywa, że ktoś ma kilka, bywa, że ktoś ma kilkanaście, a bywa, że jest kilkadziesiąt. To jest duże obciążenie energetyczne tak naprawdę dla naszego systemu. Masę negatywnych przekonań, tak zwanych myślokształtów, czyli Jeżeli myślimy o czymś długo, no to też z czasem to przybiera w pewną formę ta myśl. I to jest tak zwany myślokształt. Są myślokształty jakby indywidualne, skreowane przez nas, są myślokształty zbiorowe, skreowane przez inne osoby, czy przez jakieś grupy osób. Oczywiście w naszych systemach znajdują się też klątwy. To jest coś, czego wszyscy się boją. I rzeczywiście tak jest, że czasem tak jest, słuchajcie, że ludzie wrzucą na siebie wzajemnie klątwę. Klątwa de facto, chociaż brzmi strasznie, to ona nie musi brzmieć, znaczy ona nie musi być takim jasno sformułowanym, intencjonalnym zdaniem, że ja ciebie przeklinam, żeby tam cię pokopało i coś ci się stało, oby wszyscy twoi potomkowie tam gdzieś tam do jakiegoś piątego pokolenia coś tam im się działo. <coughs> Aczkolwiek, słuchajcie, takie klątwy też istnieją. <coughs> To nie jest tak, że tego nie ma, bo są klątwy rodowe, bo gdzieś tam komuś jakiś nasz przodek coś zrobił i się i ktoś przeklął na przykład wszystkich mężczyzn w rodzinie albo wszystkie kobiety. I na przykład przez to możemy też obserwować masę różnych takich wydarzeń, które są podobne, tak? Że ludziom się wydarzają podobne sytuacje. Może tak być, że my sami rzucimy na kogoś klątwę. Kompletnie niechcący, po prostu coś sobie pomyślimy bardzo negatywnie i jest w tym duży ładunek emocjonalny też złości. I leci taka klątwa. Bywa nawet, że matki rzucają klątwy na swoje dzieci. Po prostu system, jeżeli matka coś powie dziecku, na przykład, nie wiem, bo robi bałagan w pokoju albo nie wykonuje swoich obowiązków należycie i matka mówi, a ci obyś ty miał tak samo ze swoimi dziećmi, żebyś zrozumiał. Tego typu rzeczy. To też może zapisać system jako klątwa. Jako klątwa, bo to de facto klątwa to jest pewnego rodzaju ograniczenie wolnej woli. Tak samo jak ograniczeniem wolnej woli są przysięgi i śluby. Zwróćcie uwagę, że my też sobie ograniczamy wolną wolę, jeżeli coś przysięgamy albo komuś coś ślubujemy i jeżeli kiedyś na przykład składaliśmy śluby czystości, śluby celibatu albo śluby ubóstwa, to jeżeli mamy aktywne dane wcielenie, no to te śluby są aktywne w naszym systemie i systemie, czytaj, nasza podświadomość odbiera to. Jakby dla naszej podświadomości to nie ma znaczenia, że to było kiedyś. Jeżeli to jest aktywne, to to jest również aktualne na dzień dzisiejszy. Czy to są śluby ubóstwa, czy to są śluby czystości. Możemy mieć problem właśnie z wejściem w relację, albo możemy mieć problem z Problem z pieniędzmi, z zarabianiem pieniędzy, albo te pieniądze uciekają, więc jakby różne zapisy z poprzednich wcieleń, aktywnych wcieleń w naszym systemie, to też są materiały, można powiedzieć, do oczyszczenia, więc oczyszczać możemy całą masę, słuchajcie, różnych rzeczy. Kiedy w ogóle warto zrobić oczyszczanie energetyczne? Może to jest takie ważne pytanie, które warto sobie zadać. Powiem Wam szczerze, że w moim odczuciu to dla takiego normalnego człowieka trudno jest stwierdzić jemu, kiedy jakiejś sprawie przydałoby się zrobić oczyszczanie energetyczne, oczyścić energetycznie jakiś problem, a kiedy przyczyna tego problemu leży w naszej własnej nieskuteczności w życiu, tak? Bo dla mnie osobiście oczyszczanie energetyczne jest taką metodą, którą ja traktuję wspierająco przy okazji pracy nad sobą. Powiem szczerze, że często kieruję ludzi na oczyszczanie energetyczne w różnych sytuacjach. Czasem to jest tak, że ja po prostu czuję i widzę, że temat, z którym ktoś przychodzi, może być tematem energetycznym, o podłożu energetycznym. Nie będę Wam tłumaczyć, jak ja to widzę i jak ja to czuję, bo to jest po prostu kwestia doświadczenia. Ja już na tyle długo pracuję z ludźmi, że i na tyle też się długo zajmowałam tymi tematami związanymi z energetyką i na tyle dużo mam własnych doświadczeń, że ja po prostu to widzę. Widzę to, tak? To są różne sytuacje. Czasami to jest tak, że nam się coś ciągnie z poprzedniego wcielenia i nie idzie tego przepracować w tym życiu, dlatego że korzeń problemu leży po prostu gdzie indziej, leży w poprzednim wcieleniu. Bo na przykład w ogóle nie było takiej sytuacji w życiu, albo była taka sytuacja w życiu, ale ona była jedynie manifestacją de facto jakiegoś zapisu, który był z wcześniej. Coś się pojawiło w naszym dzieciństwie, ale nie po raz pierwszy, tylko to już było wcześniej w naszym systemie. Przyszliśmy na świat z tym zapisem i to, co się działo w naszym dzieciństwie na przykład, jest jedynie pierwszą manifestacją tego, z czym przyszliśmy. W ogóle oczyszczanie energetyczne, słuchajcie, pomaga uporać się z różnymi tematami, bo my możemy tutaj na poziomie świadomości pracować, a wiadomo, że jeżeli czy to jest terapia, czy to jest coaching, to my pracujemy na poziomie świadomości. Hipnoza to jest taka metoda, która sięga do podświadomości, żeby wyciągnąć jakieś zapisy z tej podświadomości. Ja też znam parę myków, parę sposobów, jak można różne zapisy wyciągnąć z podświadomości.
Ale jakby normalnie psychologia, psycholog pracuje na poziomie świadomym i jakby no psychologia nie potrafi, kończy się. Ja nazywam to, że jest za krótka. Tradycyjna psychologia kończy się w pewnym momencie i nie daje w ogóle narzędzi do tego, żeby pracować z głębszymi zapisami, a tym samym być bardziej skuteczną, bo po prostu nie wierzy w to, tak? Nie wierzy w reinkarnację, nie wierzy w poprzednie wcielenia, nie wierzy w energetykę, nie wierzy w te wszystkie sprawy, rzeczy, istoty, zjawiska, które nie są dostępne naszym zmysłom. Psychologia w to nie wierzy i dlatego, że w to nie wierzy, to nie może z nimi pracować, bo nie ma narzędzi do czegoś, w co nie wierzymy. Dopóki psychologia się nie otworzy na to, psychologia, ludzie, którzy się tym zajmują, się na to nie otworzą, ale też na poziomie uczelnianym, akademickim, że można było ludzi w tym kształcić i uczyć, dopóty po prostu będzie nieskuteczna, zwyczajnie będzie nieskuteczna. A w dzisiejszych czasach, gdzie <clears throat> bardzo dużo nam w cudzysłowie wywala właśnie z poprzednich wcieleń, dlatego że z racji tego, że to są no jednak apokaliptyczne czasy, mamy to wzniesienie. Myślę, że coraz jest o tym gdzieś tam głośniej, więc też nie będę tego, słuchajcie, uzasadniać. To trochę jako ludzkość przechodzimy taki energetyczny detoks i wyrzuca nam dużo różnych zapisów, więc ogólnie ludziom jest trudno. No i teraz w zależności od naszych kompetencji radzenia sobie z tym, to nie chodzi o to, żeby to wypierać, żeby być twardzielem, tu ostro dawać radę. Nie, to nie jest radzenie sobie. Radzenie sobie to jest transformacja. Więc jakby w zależności od naszych kompetencji, transformowania tego, co nam się wydarza w życiu, rozumienia tego, akceptowania tego, przepracowywania emocji, uwalniania ich, dawania sobie prawa do różnych rzeczy, weryfikacji swoich przekonań, w zależności od naszych kompetencji właśnie tych, otwierania się, otwierania swojego serca na miłość, zmiany wewnętrznej, otwierania głowy, zmiany myślenia. W zależności od naszych kompetencji w tym zakresie będzie nam po prostu albo ciulowo trudno, naprawdę, w najbliższych latach, jeżeli nie potrafimy tego robić, no albo będziemy mogli naprawdę zrobić kwantowy skok, jeżeli chodzi o nasz rozwój w ogóle jako istoty. I oczyszczanie energetyczne to jest taka metoda, która daje duże wsparcie w tym zakresie, bo ona nam po prostu trochę sprząta, wiecie co, w takim obszarze, który jest niedostrzegany. O, ja bym, wiecie co, porównała, to jest dobre porównanie. Porównałabym oczyszczanie energetyczne, wiecie do czego? Jak wy normalnie sobie sprzątacie w domu, myjecie podłogę, zamiatacie, odkurzacie i tak dalej, To to jest normalne jakby funkcjonowanie człowieka, radzenie sobie z emocjami. Ja nie przepadam za tym stwierdzeniem, bo dla mnie to radzenie sobie to bardzo często wygląda w ten sposób, że ktoś to wypiera, zaprzecza, udaje, że tego nie ma i to jest całe jego radzenie sobie z tym. Zwłaszcza niestety mężczyźni to robią, a to nie jest właściwe w ogóle. Więc to byłoby takie sprzątanie, taka praca psychologiczna to by było takie normalne sprzątanie dość powierzchowne w domu. Natomiast oczyszczanie energetyczne, a, no właśnie, ale takie sprzątanie, wiecie, jak macie w domu grzyba, jak macie w domu pleśni, jak macie w domu roztocze, macie jakieś takie stare, za przeproszeniem, syfy, gnijące rzeczy gdzieś, jakiś smród nie wiadomo gdzie, to wy tego normalnym sprzątaniem nie załatwiacie. To oczyszczanie energetyczne załatwia tego rodzaju sprzątanie. I teraz, kochani, już tradycyjnie, żeby ten odcinek nie był za długi i nie zniechęcił Was na dzień dobry. Jeżeli jesteście zainteresowani obejrzeniem pełnej wersji i dowiedzeniem się tego na przykład, jak to w ogóle wyglądało przez stulecia, czy właściwie przez tysiąclecia, kiedy ludzkość oczyszczała siebie i różne inne tematy energetycznie, jak można oczyszczać się żywiołami, jakie są w ogóle różne proste metody, które moglibyście sobie zrobić sami, jeżeli chcielibyście oczyszczać się energetycznie. Kiedy w ogóle warto zrobić sobie oczyszczanie energetyczne? Czy każdy powinien to robić, czy nie? Czy działa oczyszczanie energetyczne na odległość? Jakie są w ogóle różne metody oczyszczania energetycznego i dużo, dużo więcej. Zapraszam Was do tego, żebyście kliknęli w link, który jest w opisie tego odcinka. On Was przekieruje do mnie bezpośrednio na stronę, gdzie będziecie mogli zobaczyć cały odcinek jak w telewizorze. A ja Wam bardzo dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam Was do oglądania innych treści na ten temat na moim kanale. No i oczywiście do zostawienia łapki w górze, jeżeli uważacie ten materiał za wartościowy i subskrybowania mojego kanału, jeżeli do tej pory jeszcze tego nie robicie, oraz polecaniu go dalej. Dzięki wielkie, do następnego razu. Buziaki, na razie.